Cześć, przychodzę dzisiaj ze skończonymi produktami. Jest to balsam do ciała e, OILILY Lucky Girl. Słuchajcie, to był komplecik. Był szampon, był ten olejek do kąpieli, co Wam pokazywałam, fantastyczny produkt, i balsam do ciała. Zobaczcie, jaką ma fajną nakrętkę. Super, można robić ciasteczka albo pieczątki. Słuchajcie, on tu jest napisane, że to jest mieszanka kwiatowo-owocowa, ale dla mnie to pachnie zwykle, zwyczajnie zieloną herbatą. Pachnie fajnie, przyjemnie. Mała dziurka, więc niedużo się wydostanie. Szybko się wchłania. Faktycznie troszkę zostawia taki, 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 taką powłoczkę na skórze, trochę się klejącą, ale to zaraz się wchłania. Słuchajcie, jak macie bardzo suchą skórę, to bardzo dużo, to znaczy nie dużo, w sensie, że długo trzeba go używać, czyli przynajmniej połowę butli zużyjecie na dwurazowe w ciągu dnia smarowanie, żeby skóra doszła do siebie. Już to przerabiałam, bo po prostu miałam, że tak powiem, detoks yy, balsamowy. No i to trwało tak z pięć sześć dni, więc potem ta skóra łaknęła balsamu, no i długo, dużo czasu potrzebował ten balsam, żeby po prostu skóra doszła do siebie. I perfumetka. Perfumetka się nazywa INDENS Woman. Pachnie bardzo przyjemnie, delikatny kwiatek, taki bardzo, bardzo przyjemny. Jeszcze tu jest, widzicie, taki mm, różowy Carlo Rossi. Tu widać taki pomarańcz, ale to jest taki pomarańczowo-różowy, taki bardziej bym powiedziała łososiowy, ale zapach ma bardzo przyjemny. Naprawdę. Tylko że utrzymuje się do godziny góra, ale bardzo przyjemny zapach. Tu jest pudełeczko od niego. To jest o, takie pudełeczko i to jest w tych takich tekturowych, tekturowych pojemniczkach. Także dziękuję pięknie za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.